W ogóle mówiąc o Karaimach, to musimy zrobić pewne rozróżnienie. Karaimizm jako religia, czyli Karaimi mogą występować jako wyznawcy, oraz Karaimi jako etniczność, czyli grupa mająca wspólne pochodzenie etniczne. I te jakby dwa awatary karaimskie też odnoszą się do różnych grup. Czasami się spotyka w internecie, że jest powiedzmy 12 tysięcy Karaimów, ale religijnie, to znaczy wyznawców religii, którzy mieszkają w różnych krajach. I w Izraelu, we Francji, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i w innych krajach, w mniejszych liczbach. Oraz Karaimi wywodzący się z Krymu, nazwijmy to tak, z tej dawnej ojczyzny, której świadomość zachowali. Wydaje mi się, że obecnie Karaimi stają się coraz bardziej wspólnotą etniczną, ponieważ jako wspólnota religijna stanowią społeczność zamkniętą, która praktycznie jest skazana na wymarcie, ponieważ w pewnym momencie ta pula osób, z którymi można zawierać związki, staje się bardzo ograniczona. A przynależność do grupy etnicznej pozwala jakby zachować to poczucie przynależności, nawet jeżeli się pochodzi z półkaraimskiej czy ćwierć karaimskiej rodziny. To jest jakby wtedy kwestia pewnego wyboru, tak jak było w moim wypadku zresztą, że ta karaimska połowa zawsze była taka ciut większa. Obecnie wydaje mi się, że tym czynnikiem właśnie takim wiążącym jest to poczucie wspólnego pochodzenia, to jest raz, a po drugie też więzi rodzinne, no bo nie da się ukryć, że przez tą małą liczebność właściwie wszyscy są w jakiś sposób ze sobą, jeśli nie spokrewnieni, to spowinowaceni i to na pewno nie w jeden, tylko w kilka różnych sposobów przez różne gałęzie rodziny.